Siemanko, 25 luty, godzina 7:07. Jadę dzisiaj w inne tereny. Trochę dalej, parę kilometrów dalej, ale jadę w inne, bo <clears throat> tu gdzie ostatnio byłem, no tyle ludzi, że nie warto chodzić chyba. Jadę w nowe tereny dzisiaj. I jak coś będzie, na pewno się odezwę. Pogoda nie jest najgorsza, bo jest pochmurno, ja lubię takie pogody. No dobra, widzimy się w lesie. Jak na razie takie tereny. Jestem tu pierwszy raz. I widzę, że jest fajnie tutaj. Zobaczcie, jakie bagna. To łosiowe tereny. Może z łosia coś wpadnie. Zobaczcie. Takie tereny. Pokręcę się tutaj. Może coś wpadnie. Zobaczcie, jak wysoko spałowane jest drzewo. No naprawdę. Konkrety muszą chodzić po tym lesie. Jestem tu pierwszy raz. Nawet nie wiem, gdzie jestem dokładnie, będę musiał sprawdzić na nawigacji. Ale idę dalej. Pokręcę się i idę w świery gęste. Może tam coś znajdę. Widzicie ładnie? Zobaczymy, ile ich jest.
O, sarenki. 3. Tereny bardzo fajne. Fajna wycieczka dzisiaj jest. Macie świereczki. No i fajnie, bo w ogóle ludzi nie ma. Mówię po cichu, żeby ich nie wystraszyć. Może coś się podniesie dzisiaj w końcu. Dobra, lecę dalej w te świerki. Pochodzę w koło. Zobaczę, czy coś się trafi. Przed chwilą mi wyskoczyły dziki. One są tutaj. Z 20 sztuk. Nie wiem, którędy iść teraz. Chyba pójdę tam, gdzie one. Może mi się uda ich nagrać. Jeszcze je słychać. Kamerę będę miał włączoną.
One gdzieś tu są. Kolosy wielkie. Dobra, jak je nagram, to się odezwę. Zmiana terenu, godzina 9:53. Tam co widziałem? Widziałem sarny, łanie, no i te dziki. Dzików mi niestety nie udało mi się nagrać. Ale teraz jadę w drugie miejsce. Zobaczymy, co tutaj jest. Jak coś będzie ciekawego, to standardowo nagrywam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę albo w dół, subskrypcji. A ja lecę. Jest łoś. O, zobaczcie, może będzie go widać. Młody łoś. Dobra, nie będę za nim szedł. No już prawie wszystko widziałem. Teraz czas na jelenie.